Cześć, z tej strony Agnieszka. Wracam do Was pierwszego kwietnia po dłuższej niż e, przewidywałam przerwie. Niestety w związku z remontem balkonów nie miałam warunków, żeby nagrywać, to był raz. Dwa, nie miałam warunków, żeby haftować. Niestety w, takich, w takim hałasie to nie byłam w stanie się skupić na niczym. Ani nie czytałam, ani nie haftowałam. Um, co jeszcze? Hmm. Dopiero teraz, w tym tygodniu udało mi się troszeczkę więcej popracować nad swoimi robótkami. No i zobaczmy, co udało mi się osiągnąć w tym czasie. Na początek pokażę Wam skończony hafcik. Zaczęłam go teraz w tym tygodniu. Hmm, nie chcę się sfokusować. E, to jest hafcik od Veronique Engineer z jednej z jej książek e, ogródkowych. Znowu przepraszam za trzęsiawkę, ale już pracuję nad tym, żeby jakość była lepsza w następnym filmie. Um, I taki szybciutki obrazek, potrzebowałam czegoś z pnączem, więc tu mamy gałązkę taką pnączowatą. E, no, malutki, fajny obrazek, tam niecałe sześćset krzyżyków. Przyjemność cała, sama przyjemność. E, to była pierwsza rzecz, nad którą pracowałam. Druga rzecz, to zgłosiłam się do salu, e, salu wielkanocnego Marii Browko e, na Facebooku. Było tylko czterdzieści osiem godzin na e, zapis, więc e, nie było tam dużo osób. Już można oglądać skończone prace. Mi brakuje jeszcze ostatniej części. Dzisiaj muszę wysłać projektantce e, swoje wyszyte zdjęcie, zdjęcie swojej wyszytej robótki i przyśle mi ona ostatnią część. Myślę, że dzisiaj skończę. W tej chwili wygląda to w ten sposób. No, to jest kanwa w kolorze pistacja. W ogóle nie chcę wyjść ładnie na, na wideo, ani na zdjęciu, ani na niczym. O, tak jak teraz widzicie pod światło, ten zielony tu w kąciku, tu w rogu, nie mogę pokazać, bo nie mam wolnej ręki, to taki kolor jest kanwy mniej więcej. O, tutaj taki wyblakły wychodzi. No. Bardzo fajnie się haftuje, tak godzinkę, półtorej zajmuje wyszycie jednej części. Um, no, ostatnia część przede mną dzisiaj do zrobienia i będę miała kolejną robótkę ukończoną w tym roku. Mm, dobrze, to teraz przejdźmy do tego, do rzeczy zaplanowanych. W wróżce widzieliście, byłam w połowie czarnego na dole. To ten czarny oczywiście już udało mi się skończyć. Uuu, zjadę niżej, będzie mnie słabiej słychać. I zaczęłam pracować nad wypełnieniem księżyca i tła. Tak więc Jeszcze sporo, sporo pracy przede mną, ale mam nadzieję, że uda mi się, przepraszam bardzo, że uda mi się w miarę, w miarę szybko już tutaj wrócić. Oj, przepraszam. Wrócić do takiego rytmu wyszywania. Nie lubię często zmieniać robótek, więc myślę, że z wróżką, przy wróżce zostanę na dłuższy czas. Jak widzicie, mam tutaj nieskończoną nitkę, już po prostu jestem tak zmęczona siedzeniem w domu z dzieciakami, że nie mam siły nawet haftować za bardzo. Dobrze, to było tak. A smoki. Chciałam zrobić trzy i pół tysiąca krzyżyków w tydzień. No tak jak mówiłam, był remont, nie byłam w stanie się skupić na hafcie, więc nie zrobiłam tego. Ale postęp i tak jest całkiem spoko. O, tak sobie zrobimy. Jak widać, przybyło sporo. Da się już poznać, że to jest podłoga, że są kulki i że wyłania się pierwsza książka. Nawet sporo tej książki jest. A brakuje mi chyba trzystu krzyżyków, żeby, żeby osiągnąć mój cel czterech tysięcy i wtedy będę mogła odłożyć robótkę. Tak więc, co jeszcze? Moja koniczynka od Nory Corbett. Tak ma wyglądać, przypominam. I teraz pokażę Wam, udało mi się ją zacząć, ale nie haftowałam nad nią długo, bo tylko jedną długość nitki. A nie zrobiłam sobie kopii roboczej wzoru, a nie chcę mazać po oryginale, więc mam, a to jest tył, mam zrobione w tej chwili tyle. Jest jedna długość nitki, to jest najciemniejszy fioletowy, tutaj zaraz przy jej talii. O, tutaj zaraz przy jej talii. Najciemniejszy fioletowy. Tak więc dopóki nie uda mi się zrobić kopii roboczej, to ta wróżeczka sobie poleży. No i tak, plany, plany na najbliższy czas. No to dokończyć te trzysta krzyżyków na smokach i usiąść do wróżki już tak na poważnie. Może mi się uda usiąść do mojego tęczowego T B S-a. Nie mam go tutaj teraz pod ręką. Gdzieś mi uciekł. Ojejku. O. Gdzieś mi uciekł. O, mam T B S-a. Czekajcie. Mm. Z T B S-em jest taka śmieszna sprawa, że ja miałam wydrukowany wzór i zaznaczony, gdzie skończyłam krzyżyki robić i mi ten wzór wsiąkł. Przeszukałam wszystkie swoje zbiory i nie znalazłam. Więc musiałam sobie wydrukować wzór drugi raz. Na takim etapie jestem.
No, więc będzie pewnie miesiąc Tak, to trochę tam będzie. No i plan jest taki, żeby go skończyć w tym roku, więc no, trzeba się zabrać do roboty. Nawet powiedzmy, że może mam jedną trzecią, tak? Aha. Hmm? Może mam jedną trzecią, więc trzeba się wziąć ostro do pracy. No i co? Myślę, że wpadnę do Was za miesiąc, no bo teraz przy tym remoncie i w ogóle ze wszystkim, co się dzieje w kraju i na świecie, mm, ciężko jest przewidzieć, czy będę miała czas. Teoretycznie nie wychodzimy z domu, ale wiecie, jak to jest. W domu zawsze znajdzie się coś do roboty, jak już człowiek siedzi naprawdę długo, już trzeci tydzień zaczynam, to, no to już troszeczkę ciężko jest chwilami. No, to trzymajcie się wszyscy ciepło, do usłyszenia i pozdrawiam Was. Pa!